Witam Państwa serdecznie na wernisażu Wypisz, wymaluj Lublin, realizowano ze środków finansowych miasta Lublin w ramach programu Dzielnice Kultury 2016. Dlaczego wypisz? Ponieważ pisaliśmy ikony, które można tutaj oglądać. Dlaczego wymaluj? Ponieważ posługiwaliśmy się techniką akwareli i akrylu. Ściana na prawo akryl, akwarela troszkę dalej i tutaj za mną również akwarela. Wszystkie te prace powstały pod kierunkiem magistra sztuki Władysława Maławskiego. I wspólnie chcieliśmy podziękować i wymienić wszystkich uczestników, którzy wzięli udział w tym projekcie, a mianowicie wzięła udział Anna Naumczuk.
To może tutaj zapraszamy do nas bliżej,
Tak, zapraszamy do nas uczestników.
bo tutaj bliżej do nas zapraszamy. O, bardzo dobrze.
Janina Naumczuk, Krystyna Bieluga, Ewa Gallant, Jolanta Rodak, Izabela Cichańska, Lucyna Dębska, Barbara Plebanek, Teresa Smyl, Magdalena Smyl, Janina Szulakowska-Gieroba, Barbara Bieganowska, Barbara Młynarska, Agnieszka Sulimierska, Anna Marcinek, Joanna Jastrzębska, Ewa Gawrylak, Zofia Więckowska, Ewa Jakubaszek.
Ze względu na taką dużą ilość uczestników i stopień zaawansowania uczestników podzieliliśmy ich na dwie grupy, ponieważ niektórzy dopiero w sobie odkrywali taką artystyczną żyłkę i tych zaprosiliśmy do grupy początkującej, a inni byli już troszkę ukształtowani i dalej pod kierunkiem magistra sztuki Władysława Maławskiego zdobywali szlify i powstały, i właśnie wszystkich tych uczestników Lublin bardzo zainspirował. Dlatego też właśnie podziwiali przyrodnicze i architektoniczne zakątki Lublina i utrwalali je. I powstały prace o Lublinie stworzone przez mieszkańców Lublina, ale też dzisiaj zapraszamy do delektowania się krówkami z Lublina i innymi dobrami. A jeszcze chcieliśmy bardzo podziękować za opiekę pani dyrektor Klubu Osiedlowego Miniatura Jolancie Nóżce i z Warsztatów Kultury Magdalenie Mazurek-Chlebuś i Ani Gładysz-Jasińskiej. Panią Magdę też zapraszamy tutaj do siebie. I oddaję głos.
No, to witam wszystkich serdecznie i przede wszystkim witam naszych wspaniałych artystów. Tutaj Małgosia powiedziała na początku, że podzieliliśmy grupę na dwie grupy uczestników, na tą taką zaawansowaną i może mniej, no, ale można teraz zauważyć z tych prac, że nie ma tego podziału, że prace naprawdę na wysokim poziomie i tutaj nie ma różnicy, czy jakaś grupa, czy jakaś tam osoba była w grupie takiej bardziej zaawansowanej, czy mniej. I za to bardzo serdecznie chcę podziękować tutaj właśnie wszystkim artystom, uczestnikom tych warsztatów za tą pracę wspólną, bo w te obrazki, w te akwarele, w te ikony włożyliście dużo swojego czasu, siły, duszy, serca. I to widać teraz, widać było w trakcie waszych zajęć, z jakim zaangażowaniem przychodziliście, z jaką energią pracowaliście. I to było dla mnie bardzo przyjemne, że właśnie widzę taki no, pozytywne tak, nastawienie wasze do pracy. I też mi chciało się do was przyjechać każdego poniedziałku i z wami popracować, więc za to serdecznie wam bardzo dziękuję. Gratuluję wspaniałych prac. Dużo mieliśmy do zrobienia. Trzy techniki, akwarela, akryl i jeszcze ikony na koniec, a czasu było mało, ale oprócz tego, że tego czasu nie było tak dużo, ale wspaniałe prace i dużo tego jest i na wysokim poziomie, więc Mam nadzieję, że dalej będziemy kontynuować i że Państwo będziecie dalej tworzyć wspaniałą sztukę, fajne, fajne, piękne obrazy. Dziękuję tutaj dla klubu Miniatura, dla dyrekcji, dla Małgosi, która koordynowała ten cały projekt i też tutaj nami się opiekowała. No i dla całej ekipy tutaj z klubu pani dyrektor za pomoc właśnie nawet w wieszaniu tych ekspozycji, tych prac. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, gratuluję. No i mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnych warsztatach, plenerach i innych takich fajnych spotkaniach artystycznych.
Na których podobnie jak teraz będziemy utrwalać zarówno Lublin, jak i Czechów.
Tak jest.
Tak. My z kolei też serdecznie dziękujemy. Ja zacznę od pani Małgosi. Pani była takim dobrym duchem nad nami, zawsze koło nas, zawsze z pomocą, życzliwością i uśmiechem. Dziękuję bardzo i te kwiatki drobne, proszę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Naprawdę?
No. Gdyby nie warsztaty kultury, to też ten projekt byłby ciężko zrealizować, więc podziękowania jak najbardziej.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy do oglądania prac, zobaczyć, co udało się naszym uczestnikom osiągnąć, a efekty są naprawdę oszałamiające. Także zapraszam do oglądania.
Można porozmawiać z artystami, tak. Także serdecznie Państwu dziękujemy za tak liczne przybycie, bo nie na każdym wernisażu, nie na każdej wystawie jest tyle ludzi, także serdecznie dziękujemy za tą obecność. Bardzo nam jest miło i myślę, że dla artystów to też jest bardzo ważne, że takie jest zainteresowanie wystawą powarsztatową. Dziękujemy bardzo.
I zapraszamy jeszcze do
Tak, do poczęstunku. Dziękujemy bardzo.
Przyjdzie ktoś, powie coś, koń ma 10 nóg, albo pies, zwykły pies ma na głowie róg. Momentalnie każ mi głowę za to dam.
Powie ktoś, kocham cię, mam już w oczach łzy. Jeden ruch, jeden gest, jestem z nim na ty. Nie poradzę już, naturę taką mam. Bo mnie wystarczy słówko, słóweczko i proszę pana. Momentalnie jestem zupełnie ugotowana. Takie już mam serce, że można z nim robić, co kto chce. Można mówić żartem, nieszczerze, a ja wciąż wierzę. Można mnie nabujać, zagadać, zakręcić w głowie. Nie ma na to rady, to wada, to błąd. Można nawet kłamać jak z nut. Ja topnieję zaraz jak lód, bo mnie wystarczy słówko i jestem jak miód. Straszna rzecz, przecież ja nie mam 5 lat. Życie znam, ludzi znam, znam dość dobrze świat, lecz pomimo to nabiera mnie kto chce. Czasem aż jest mi źle, mam już tego dość. Jak pan mógł, jak pan śmie, nawet wpadam w złość, lecz natychmiast tkliwość znów rozbiera mnie. Bo mnie wystarczy słówko, słóweczko i proszę pana. Momentalnie jestem zupełnie ugotowana. Takie już mam serce, że można z nim robić, co kto chce. Można mówić żartem, nieszczerze, a ja wciąż wierzę. Można mnie nabujać, zagadać, zakręcić w głowie. Nie ma na to rady, to wada, to błąd. Można nawet kłamać jak z nut. Ja topnieję zaraz jak lód, bo mnie wystarczy słówko i jestem jak miód. Można mnie nabujać, zagadać, zakręcić w głowie. Nie ma na to rady, to wada, to błąd. Można nawet kłamać jak z nut. Ja topnieję zaraz jak lód, bo mnie wystarczy słówko i jestem, mnie wystarczy słówko i jestem, mnie wystarczy słówko i jestem jak miód. Pamiętasz pokój dziecinny mój? Ja byłam żołnierz, ty byłeś zbój. Stół był namiotem, a zwykle potem herszt rozbójników spał. Pamiętasz wojsko z tektur i blach? Pamiętasz w ciemnym pokoju strach? I bańki z mydła, i te powidła, coś ze spiżarni brał. Piosenka nieaktualna, naiwna i nierealna, piosenka, którą Świat. Piosenka o czymś, co było, minęło i nie wróciło, na którą już wyrok czasu padł. Ktoś może jeszcze nucić ją, ktoś powie nawet ładna, ktoś dziś piosenkę małą mą powitać może łzą. Choć taką nieaktualną, naiwną i nierealną piosenkę przypomni sobie świat. Pamiętasz szkoła, klasa i my? Wspólne radości i wspólne łzy, handel znaczkami między ławkami i wielkiej pauzy gwar. Pamiętasz? Wtedy każdy z nas miał swą mandolinę i na niej grał. I w tym się mieścił i urok wieścił naszego życia czar. Piosenka nieaktualna, naiwna i nierealna, piosenka, którą zapomniał świat. Piosenka o czymś, co było, minęło i nie wróciło, na którą już wyrok czasu padł.